Dzień dobry Państwu, Anna Cholewińska na kanale Jana Pińskiego. Jestem prawnikiem od trzydziestu dwóch lat. W tym czasie około dwudziestu pięciu lat byłam radcą prawnym, prawnikiem procesowym. Większość swojej aktywności zawodowej koncentrowałam wokół reprezentowania klientów w rozmaitych postępowaniach sądowych, głównie w sprawach cywilnych, ale nie tylko, również administracyjnych i niektórych karnych. Dzisiaj, proszę Państwa, chciałabym z Państwem porozmawiać, przedstawić Państwu moją ocenę prawną niebywałej historii, która jest w przestrzeni publicznej już od dłuższego czasu. Chodzi mianowicie o niesamowite manipulacje i kłamstwa przekazywane ze strony pana Nawrockiego, pana Czarnka, otoczenia kandydata na prezydenta pana Nawrockiego, jeśli chodzi o testament pana Jerzego, ujawniony publicznie, testament podobno przez niego podpisany, własnoręczny, z którego ma wynikać, że pan Jerzy wydziedzicza żonę i dzieci i do całego swojego dobytku jako spadkobiercę powołuje pana Nawrockiego. Proszę Państwa, tu jest wiele aspektów, jeśli chodzi o bezprawne działanie. Zacznę od tego, że po pierwsze doszło do rażącego naruszenia dóbr osobistych pana Jerzego. Jest to ujawnienie jego prawa do prywatności. Z całą pewnością nie wyrażał on zgody, nie ma na to żadnego dowodu, żeby pan Jerzy wyraził zgodę na ujawnienie treści tego testamentu. Treść tego dokumentu została w sposób cyniczny i bezwzględny wykorzystana po to, żeby usprawiedliwić inne bezprawne działania pana Nawrockiego wobec pana Jerzego, jeśli chodzi o podejrzenie oszustwa, wyłudzenia mieszkania, lichwy i tak dalej, i tak dalej. To są okoliczności, o których już się od dawna mówi, o których też na kanale pana Jana Pińskiego się wypowiadałam. Dzisiaj skupię się na ściemie związanej z testamentem. Ściemie pana, pana Nawrockiego i pana Czarnka, ponieważ uważam, że Państwu należy się rzetelne wyjaśnienie od strony prawnej, z jaką skalą bezprawności i cynizmu obliczonego na efekt wyborczy mamy do czynienia. Po pierwsze, co do zasady, opierać się tu będę głównie na przepisach kodeksu cywilnego, żeby, żeby Państwu to od strony prawnej wiarygodnie i, i spokojnie, rzetelnie przedstawić. Co do zasady, oczywiście testament może być sporządzony własnoręcznie. Nazywa się to testament holograficzny. Muszą być spełnione określone przesłanki, żeby on był ważny. I teraz Co do zasady, otwarcie i ogłoszenie testamentu dokonywane jest w sądzie w postępowaniu o stwierdzenie nabycia spadku, czyli w sytuacji, kiedy pan Jerzy już by nie żył, a życzymy mu zdrowia i dobrego samopoczucia. Także działania pana Czarnka w postaci takiej, że na konferencji prasowej wymachuje tym testamentem i niejako ogłasza wolę pana Jerzego i treść tego testamentu, no jest działaniem niebywale cynicznym, działaniem bezprawnym, działaniem manipulacyjnym i jedną wielką ściemą, bo to nie pan Czarnek i nikt inny nie ma prawa ani oceny tego testamentu, ani decydowania o tym, że taka jest jego treść, ani nie jest żadnym organem uprawnionym do tego, żeby ogłaszać treść testamentu jako treść wiążącą, że ona rzeczywiście taka jest, to znaczy, że pan Jerzy skutecznie wydziedziczył swoją rodzinę, żonę i dzieci i skutecznie powołał do całego swojego dobytku, tak jak to określił w testamencie, pana Nawrockiego. Proszę Państwa, wielokrotnie reprezentowałam klientów w sprawach procesowych, jeśli chodzi o podważanie testamentów, również notarialnych, własnoręcznych także, więc mam spore doświadczenie procesowe w tym zakresie, jak sądy badają, na co zwracają uwagę i jakie argumenty używają strony przy podważaniu treści testamentu, w tym w szczególności wtedy, kiedy testament zawiera wydziedziczenie członków rodziny, tak jak mamy w tym przypadku. Proszę Państwa, już na pierwszy rzut oka widać, że sformułowanie zawarte w testamencie odnośnie wydziedziczenia nie ma żadnego skutku. Dlatego ferowanie takich, można powiedzieć w cudzysłowie, wyroków czy rozstrzygnięć, że pan Jerzy wydziedziczył swoją rodzinę, jest też nadużyciem, jest bezprawne i nie ma, ma się nijak do prawa spadkowego, ma się nijak do zasad, które kodeks cywilny określa, do przesłanek, które kodeks cywilny precyzuje, co musi się wydarzyć, jak musi być sformułowany testament i jakie fakty muszą się mieć miejsce, okoliczności, które trzeba udowodnić, żeby wydziedziczenie było skuteczne. Zgodnie z artykułem tysiąc osiem Kodeksu Cywilnego spadkodawca, czyli w tym przypadku pan Jerzy, może w testamencie pozbawić zstępnych, czyli dzieci, małżonka i rodziców zachowku, czyli prawa do połowy wartości tego, co by dziedziczyli, gdyby nie byli pominięci w testamencie.
Jeżeli wbrew woli spadkodawcy, czyli wbrew woli pana Jerzego, postępuje uporczywie w sposób sprzeczny z zasadami współżycia społecznego. Proszę Państwa, w tym testamencie nie ma słowa na ten temat, ponieważ lakoniczne sformułowanie, że wydziedzicza z powodu braku kontaktu przez trzydzieści siedem lat, nie jest żadnym dowodem, żadnym uzasadnieniem, które można uznać za skuteczne, bo przyczyną niewidzenia się z dziećmi czy z żoną przez trzydzieści siedem lat i czy te przyczyny okoliczności mogą być po stronie pana Jerzego. To, że dzieci nie chciały widzieć taty, to nie oznacza, że dzieci to tatę zaniedbywały. To, że żona nie chciała widzieć męża, również nie oznacza, że żona męża zaniedbywała. Także te zazwyczaj, no, jeżeli formułuje się takie określenia, czy uzasadnia się kwestię wydziedziczenia, no to przywołuje się znacznie obszerniejsze uzasadnienie. To nie musi być bardzo długie, ale przynajmniej kilka, kilkanaście zdań, tak żeby sąd miał podstawę również do tego, żeby prowadzić postępowanie dowodowe w dalszym zakresie. I w takich postępowaniach sądowych każda ze stron, na przykład dzieci czy żona, mają prawo składać wnioski dowodowe, które obalają te twierdzenia, że załóżmy z ich winy pan Jerzy nie miał z nimi kontaktu. Mogą być powołani świadkowie, dowody z dokumentów, inne dowody, które mogą wskazywać na coś zupełnie przeciwnego. Kolejny przypadek, punkt drugi. Dopuścił się względem spadkodawcy albo jednej z najbliższych mu osób umyślnego przestępstwa przeciwko życiu, zdrowiu lub wolności albo rażącej obrazy czci. No proszę Państwa, nie ma żadnego dowodu na żadne przestępstwo, które miałaby popełnić żona lub dzieci wobec pana Jerzego. I punkt trzeci, uporczywie nie dopełnia względem spadkodawcy obowiązków rodzinnych. I znowu nie mamy żadnego dowodu na to, żeby jakiekolwiek zaniedbania ze strony żony lub dzieci pana Jerzego względem ojca i męża miały miejsce. Powiem inaczej, powiem nawet wnioski dalej idące, że nawet gdyby tak się stało, że w przyszłości na wypadek śmierci pana Jerzego pan Czarnek chciałby się posłużyć tym testamentem i z jakichś powodów twierdzić, wnioskować, że no do całego dobytku to pan Jerzy powołał pana Nawrockiego, a wydziedziczył dzieci i żonę, to dzieci i żona mogą wystąpić w takim postępowaniu spadkowym, bo jeżeli pan Jerzy przeżyje żonę i dzieci, to będą stronami, o uznanie, że pan Czarnek jest niegodny dziedziczenia.
I taka niegodność dziedziczenia to jest artykuł dziewięćset dwadzieścia osiem, który stanowi, że spadkobierca, czyli w tym przypadku pan Czarnek, nie pan Czarnek, przepraszam, pan Nawrocki, <laughs> pomyliłam się, pan Nawrocki oczywiście, może być uznany przez sąd za niegodnego, jeżeli dopuścił się umyślnie ciężkiego przestępstwa przeciwko spadkodawcy, podstępem lub groźbą nakłonił spadkodawcę do sporządzenia lub odwołania testamentu, albo w taki sam sposób przeszkodził mu w dokonaniu jednej z tych czynności, umyślnie ukrył lub zniszczył testament spadkodawcy, podrobił lub przerobił testament, albo świadomie skorzystał z testamentu przez inną osobę podrobionego lub przerobionego. Proszę Państwa, jeżeli w wyniku postępowania karnego, które możliwe, że się rozpocznie, jeżeli zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia kilku przestępstw przez pana Nawrockiego znajdą odzwierciedlenie w wyrokach karnych, to ten punkt pierwszy jak najbardziej jest do spełnienia jako niegodność dziedziczenia. Jeśli chodzi o podstęp lub groźba, nakłanianie pana Jerzego do sporządzenia testamentu, to są to również okoliczności, które przez sąd będą badane. Proszę Państwa, wydźwięk tej sprawy, jeśli chodzi o informacje w przestrzeni medialnej, jest taki, że są uzasadnione wątpliwości graniczące z pewnością, czy pan Jerzy w sposób swobodny i z pełną świadomością skutków prawnych pod-, sporządził ten testament. Pierwsza rzecz, która powinna być zbadana, to jest to, czy to jest pismo i przede wszystkim podpis pana Jerzego. Zakładając nawet, że jest, że biegły do spraw pisma by potwierdził, tak zwany grafolog, że to jest podpis pana Jerzego, to kolejne, kolejna sprawa jest taka, czy nie został pan Jerzy nakłoniony, namówiony, wprowadzony w błąd co do skutków prawnych tego testamentu. Bo przypomnę Państwu, że jeżeli pan Jerzy znajduje się w niedostatku, czyli dosyć trudnej, bardzo trudnej sytuacji życiowej, że siedział w mieszkaniu nieogrzewanym, że no, jego byt był taki no, poniżej, można powiedzieć, granicy ubóstwa albo, albo w tych granicach. Jego codzienność bardzo trudna, to powiem tak, że chyba jednak zasady logicznego rozumowania i doświadczenie życiowe wskazywałoby, że w sposób świadomy w pełni i w taki sposób ze znajomością konsekwencji prawnych pan Jerzy nie sporządziłby takiego testamentu.
A pytanie jest kolejne, skoro tak, skoro pan Jerzy jest osobą nieporadną życiowo, jest osobą uzależnioną, to czy w ogóle wie, co to jest wydziedziczenie? Czy wie, z czym się to wiąże? I czy treść tego wydziedziczenia nie była jednak mu podyktowana? Bądź czy nie został nakłoniony i namówiony przez inne osoby do tego, żeby tak sporządzić ten testament. Powiem dalej. I to jest też mój głos do pana Jerzego, czy do jego rodziny, czy do osób, które się nim opiekują. Panie Jerzy, może pan w każdej chwili, w każdej formie odwołać ten testament. Może pan również, pan bądź pana pełnomocnik, którego pan możliwe, że ustanowi, sporządzić oświadczenie do mediów, do opinii publicznej odnośnie tego testamentu, że pan go odwołuje. I e, również jest parę słów moich do, do rodziny, żebyście państwo e, po prostu, znaczy nie chcę mówić, co państwo powinniście zrobić, bo to jest wasza sprawa, ale żebyście nie, nie brali treści tego testamentu jako rzeczywiście woli pana Jerzego, bo w mojej ocenie e, ten testament jest nieważny. I jeżeli przyszłaby taka potrzeba, żeby prowadzić postępowanie do, spadkowe z czasem po panu Jerzym, to proszę o tym pamiętać, że w mojej ocenie ani wydziedziczenie nie jest skuteczne, a sam testament z przyczyn i powodów, które przedstawiłam, jest nieważny. I powiem Państwu, że wydawało mi się, że poziom żenady i poziom takiego no już oburzenia, zbulwersowania w jakimś momencie się wyczerpał na etapie tej kampanii wyborczej i kiedyś tak już się wypowiedziałam, że to już jest chyba apogeum. Dzisiaj tak nie powiem, bo mamy jeszcze no, ponad tydzień do końca tej kampanii, a codziennie niemalże ujawniane są fakty, o których można rozmawiać, analizować od strony prawnej i wyjaśniać Państwu, wcale nie w duchu takim, powiedziałabym, z jakąś satysfakcją, tylko niestety z wielkim niesmakiem. Także filtrujcie Państwo w miarę możliwości wszystko to, co do Was dociera w przestrzeni publicznej o różnych argumentach, wszystkich stron tak naprawdę. Ale to szczególnie, ta sytuacja jest wielce bulwersująca i nie przyjmujcie tak od razu na wiarę jako pewnik, że jak występuje taki czy inny polityk z jakimś dokumentem na konferencji prasowej, to jest tak, jak on mówi, nawet jeżeli dziesiątki razy ta argumentacja jest powielona w mediach, które tej czy innej opcji sprzyjają.
Lepiej sięgnąć do kodeksu, lepiej samemu się zastanowić i wyciągnąć wnioski. Jeżeli Państwo, jak rozumiem, na co dzień może nie operujecie przepisami, to dobrze jest mieć taką podstawową wiedzę, której pan, Państwu dzisiaj udzielam, odnośnie prawa spadkowego, żeby móc sobie wyrobić zdanie i opinię, żeby nikt pan, państwem nie manipulował, nie wciskał kitu i ściemy. Życzę Państwu mimo wszystko miłego wieczoru. Proszę zostawić komentarze pod tym nagraniem, o czym chcielibyście Państwo, żebym Państwu powiedziała, co skomentowała, co wyjaśniła, jakie tematy Państwa interesują. Do zobaczenia i do usłyszenia. Dziękuję bardzo.